Dostrzegamy świata szarość, programowo już zgorzkniali, przesyceni wskroś niewiarą w infantylny idealizm. Ciało lubi się łajdaczyć, lecz sumienie nie doskwiera. Tak stajemy się bliźniaczy dzieciom Sartre'a i Baudelaire'a.
Po muzeach brudne stoją argumenty racjonalne. Jakże trudno dzisiaj pojąć, co normalnie, nienormalne. Przywozimy prosto z Francji najmodniejsze odchylenia w duchu świętej tolerancji, której prostak nie docenia.
Skoro czasy są garbate, wszyscy widzą, żeśmy czyści. Na sens życia mamy patent, my intelektualiści. Zasiadamy w trybunałach,
Karki gniemy przed tyranem,
chociaż zna Europa cała nasze spiski kawiarniane. Ile wart jest nasz urobek, to pytanie nazbyt błahe. Grunt by znaleźć złoty środek, co pogodzi smak ze strachem. Ładni, grzeczni, wymuskani, elitarni bez nawyków. Znów tandetny dom stawiamy. Tani dla Europejczyków.